No nie, ratunku! Patrzcie! Już się zaraz uduszę znowu, tak, daj tlenu, szybko, tlenu potrzebuję, jest! Udało się, ale cały czas dostaję obrażenia, zobaczcie, moje serduszka zwariowały. Raz są pomarańczowe, raz zielone, raz żółte, raz czerwone. Co jest grane, moi drodzy, ale udało mi się odzyskać mojego skina. Tak jest, jestem matrunerem w końcu, żadną gąbką, żadnym jakimś cudakiem. Moi drodzy, szybko subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapkę w górę. Macie dosłownie 3 sekundy, żeby mi zostawić łapkę w górę. Uwaga, uwaga, odliczam. 3, 2, 1, o nie, zaraz zginę! SpongeBob, ratunku! Nie, zginę, absorpcja mi się kończy, SpongeBob! Nie, nie, muszę jabłka jeść, szybko wydostać się stąd, SpongeBob, ratunku, zaraz zginę! Nie, szybko, jabłka już mi się kończą! Nie, jest, jest, 16, o, tak, o, udało się, nie, jeszcze troszkę! Jejku, mam tylko 15 jabłek, nie baw się ze mną! O, jest! SpongeBob! To było przestraszne! Całą noc, zobaczcie, 24 godziny byłem tutaj uwięziony. No i w końcu się udało. SpongeBobie, o, mogę, rozwaliłem! Jest wolność! Tak, matruner na wolności, zobaczcie na to, to jest mój skin, tak jest! Więc moi drodzy, naprawdę się mega, mega cieszę, SpongeBobie. Daj tu pyszczka, tak. Ble, nie, co ty, ble, nie chcę z tym gościem takich rzeczy robić, fu, ble, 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 ble. Dobra. Udało się, zobaczcie! Jestem sobą, matrunerem. SpongeBob, podejdź ode mnie, bo cię zaraz strzelę. Co on tu pisze? Zły SpongeBob. Jak się podoba nagroda? Bardzo się podoba, ale zrobiłeś straszne rzeczy. Kazałeś mi zrobić, tak naprawdę to jakbyś ty zrobił. Zniszczyłeś domek z kalmara, Patryka, zalałeś domek wiewiórki. Wiecie co, Sandy tak naprawdę ona się nazywała. Więc moi drodzy, co to jest takiego? Jakaś komora, nie wiem, nie mam pojęcia, ale gdzie jest SpongeBob? Exit? Wyszedł stąd. Okej, dziwna sprawa. Dlaczego on mnie tak zostawił samego? Dobra, możemy pozwiedzać, co on tu w ogóle ma jeszcze, bo już dawno tutaj mi nie było. Tutaj coś to działa? Ło, jakiś zegar, czas. Nieźle. Wow, w skrzynkach nic nie ma ciekawego. Może tylko tyle da, że da się coś poruszać. P, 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 P. <laughs> Dobra, ale wiecie co, ja też wychodzę. Ja muszę się radować, cieszyć, bo jestem matrunerem. Tak, w końcu. Wychodzę stąd. O, jejku, jakie czerwone niebo. Nie wiem. Dziwne, mega, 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 mega dziwne. Ale jakiś dymek poleciał. Co to było?
Ej, wystraszyłem się nieco. Dobra. Mam nadzieję, że SpongeBoba tutaj nie spotkam, bo wiecie co, on może mieć jakiś plan, słuchajcie, robić. Nie wiem, może pójdziemy w stronę tam domku SpongeBoba, Skalmara i tak. O, znowu ten dymek! Co się dzieje? Jo. <gasps> Patrzcie na to! Co to jest? Jakie dziadostwo czerwone te księżyce! Wow! Jaki ogromny! Widzieliście kiedyś księżyc czerwony? Nie, to nie wróży nic dobrego. Chmury są czarne. Dobra, biorę, patrzcie, jak mam to w rączce, no to słuchajcie, robi się jasno, tutaj znowu ten dymek. Coś mnie prześladuje, coś mnie obserwuje. O, patrzcie, kto to? Skalmar? Skalmar, spokojnie. Nie, z mieczem biegnie na mnie! O nie, Skalmar, spokojnie! Przepraszam, to nie ja, to SpongeBob zrobił takie dziadostwa. Wybacz mi, nie biegnij za mną, nie! Przepraszam cię! Ła! Jak mnie walnął mocno, uciekam przed nim, szybko gazu! Ja mam te Cloud Boots, on też ma! Gazu! Dobra, uciekać, uciekać od niego, daleko on ode mnie jest? Nie wiem, weź sobie to, masz, masz! Nie wiem, masz tutaj sztabkę masła. Proszę bardzo, sztabka masła, nie wiem, o, jest tego więcej! Może byś chciał? Masełko, Skalmarze. Zobacz, tutaj jakie ładne masełko. Czekaj, ja tu postawię, żeby było jasno. Proszę bardzo, mam tego dużo więcej, zobacz. Pyk, cały staki, zobacz, Skalmarze. Przeprosiny, będziesz mógł sobie za to wziąć, zrobić co chcesz tylko. Dom sobie nowy wybudować, wybacz mi, przepraszam. To jest moje odszkodowanie. O, ej, chyba mu się spodobało. Patrzcie na to. Skalmar, spodobało ci się? Patrzcie, jak głową kiwa. <laughs> O, pobiegł! Ale co się dzieje? Dlaczego jest taki czerwony księżyc? Dobra, biegnę za nim. Wow. Okej, Skalmar. Jakiś dźwięk dziwny. Dobra, Skalmar, gdzie on jest? Nie widzę. Z tamtej strony chyba, co? Czy nie? Skalmar, gdzie jesteś? Nie, ten domek jest naprawdę zdewastowany. No też bym się wkurzył na punkcie na miejscu Skalmara. Okej, patrzcie, idzie. Co on robi? Skalmar, wybacz mi. <gasps> Co on robi? Sika? Ej, nie! Nie, nie chcę na to patrzeć. Skalmar się wysikał. Nie, przed domem. Widzieliście to? Patrzcie. On sika, nie, nie chcę na to patrzeć.
Nie! Błagam, tylko nie to. Skalmar się wysikał przed domem. Straszne. Nie chcę na to patrzeć. Dobra, wiecie co, ja idę stąd. Nie wiem, jak najdalej. Może zobaczymy, co się dzieje w domku SpongeBoba. Co on robi? Dalej sika, czy nie? Dalej sika! O fu! Dobra, uciekam stąd. Co, on leje na swój dom? Nie, dobra, jest SpongeBob. Patrzcie, jak to przerażająco wygląda, naprawdę. Ten czerwony księżyc to ponoć jest jakaś legenda. Tylko nie wiem, czy słyszeliście kiedyś legendy o czerwonym księżycu. Nie wiem, zmyśliłem to teraz, ale okej, nieważne. Patrzcie, co to jest? Redstone? Ej, tu redstone jest. Dobra, słuchajcie. Okej. Ty, gdzieś mnie to prowadzi, patrzcie. Nie mam pojęcia dokąd. Ty, tutaj w jakąś tą miejscówkę, tu w prawo albo w lewo. Tutaj jakiś w ogóle wybuch, pożar. Nie wiem, dobra, idziemy tutaj. Okej. Co to jest? Na razie cisza. I co? Ej, tu w ogóle jakby ktoś skakał. Patrzcie, jaki dźwięk, posłuchajcie dźwięku. Wow, przerywa! I <gasps> znowu jak w poprzednim odcinku tutaj taki zbugowany piasek. Patrzcie, jak ja podskakuję, to słychać jakiś dźwięk. Skąd ten dźwięk się bierze? Ej, może wiecie coś na ten temat. Wow! Ej, jeszcze czegoś takiego nie słyszałem, że podskakiwanie wysokie daje taki dźwięk. Dobra, nieważne. Zobaczmy, może coś się tam dzieje. Okej, dobra, szybko. O, znowu coś mnie prześladuje. Patrzcie, leci, leci tu. Poleciało. Widziałem to. Widziałem, tu gdzieś latało. Znowu jestem prześladowany. No jakaś masakra. O, znowu tutaj ten dymek. To nie był mój dymek. O, z butów. Tylko to był jakiś dziwny, taki jakiś, kurczę, latający za mną. Ty, ale co tu się dzieje? The way is closed. Droga jest zamknięta, ale to nie przeszkoda dla mnie, bo ja mogę sobie przeskoczyć. Patrz, pyk, przeskoczone. Dobra, wchodzimy tutaj. Co tu się wydarzyło? Ej, to wygląda jak, patrzcie, tutaj redstone, dużo jakiejś pajęczyny. Okej, wejdźmy tutaj. Dobra. Co tu się stało? Oh my godness. Przecież to była restauracja. A teraz wygląda to przestrasznie. Jeszcze pioruny jak nawalają.
Jo, co się tu wydarzyło? Czy to SpongeBob zrobił? Kanciastoporty? Patrzcie, tutaj. To przecież są... Nie wiem, czy pracownicy tej restauracji, czy co takiego. <gasps> Nawet picie tylko zostało. Zobaczcie, ta butla z wodą. Piłkarzyki! Ej, dawajcie pogramy sobie. Pyk, ja będę czerwonym, a wy niebieskim. Pyk, gol jest! No dobra, nie, żadnej piłki nie było. Ale to wygląda przestrasznie. <gasps> Ja! Zobaczcie tam, ile tutaj tych ziomków leży. Nie, no szkielety jakiegoś. <gasps> O! Jejku, wystraszyłem się. Shakes. Dobra, shake'i zostały. Okej. Ła, to mnie bije. Kuchnia jest. O! Jo! Kolejny szkielet. Tutaj patrzcie, takie drive-thru trochę było. Help shake. Help shake, co to jest? Potion. Ło! Drzwi się same zamknęły! Ej, to jest jakiś nawiedzony dom. Nawiedzona restauracja. Nie wiem. Dobra, wyjdźmy stąd. Proszę bardzo. O! Okej. Ej, znowu się coś zamknęło. Dobra, zbadajmy to bardziej. Okej. Kurczę, no te pajęczyny, ja chcę przez nie przejść. Halo, halo, proszę państwa, ja chcę wyjść. Dobra. Co? Słyszeliście to? Drzwi się same otwierają. Nie wiem, czy ja mogę tu wchodzić. Wyjdźmy na dół. Okej. Wchodzę. I co ja tu widzę? Pikachu? Czy to jest Ej, już Pokemonów dawno nie grałem, ale... Czy to jest Pikachu? Pikachu! Pikachu! Ej, kto umie powiedzieć Pikachu? Nie wiem, czy ja to dobrze powiedziałem, ale dobra, wychodzę stąd. Nie, to było straszne miejsce, jakieś świeczniki. Dobra. Ej. Czy to jest zamknięte? Wygląda na to, że ktoś tu był i zamknął. Tutaj, zobaczcie, tą dechę postawił po prostu. Dobra, ja stąd wyłażę. Szybko, szybko, ja nie chcę w tej restauracji być. Co tu się wydarzyło? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, wychodzę stąd. Wow! Piorun uderzył. Okej, dobra. Wyjdźmy stąd. Wyjdźmy stąd jak najszybciej. Wow! Ej, coś się wydarzyło. Nie wiem, jakoś trochę ciemniej jakby? Chłodniej? Co to? Ej! Czy wy to widzicie? Co jest grane? Przecież ja tutaj byłem. Ej, ta restauracja zielona. Co się wydarzyło? Wow, piorun jakiś uderzył. Gdzie ja jestem? Co to jest? Ej, co to takiego? Halo?
Czy wy to widzicie? Pioruny tu walą. Jakie grzmoty mocne. Ej, wygląda to mi na jakąś... Nie wiem, jakbym był w środku czegoś. What? Nie wiem, dobra, tutaj coś jasnego jest. O, pioruny uderzają, zobaczcie, tam jakaś dziura w ogóle jest. Dobra, bo już się pogubiłem. Tam jest jakieś światło. Zobaczcie, tam jest glowstone. Ej, chyba tam trzeba iść. Dobra. Tu jest jasno. O nie, nie, nie. Ojejku, myślałem, że to jakaś lawa, ale nie. Dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Idziemy teraz w tą stronę. Musimy tylko dotrzeć do tego miejsca i jakoś się tutaj usadowić. Dobra, tylko jak to zrobić? Tak bardzo, bardzo umiejętnie. Pyk. Wow. Nie wiem. Może jakoś tak. Czekaj. Okej. O, dobra. Teraz może troszkę wyżej. Tylko ja nie chcę marnować, słuchajcie, tego mojego magmy, bo jak je zmarnuję całą, no to mam przywalone, bo SpongeBob, nie będę miał narzędzi do walki ze SpongeBobem. O, patrzcie, tu SpongeBob jest, tu są jego cała rodzina. Nie. O! Jezu, jeszcze mnie ojciec sklepnął. Ale przewalone mam, patrzcie. On tam stoi, ale mnie strzelił. Co za gość, zauważył mnie. Mam nadzieję, że nie pokaże, nie powie SpongeBobowi, że ja tu byłem. Okej, dobra. Ale mnie klepnął. Wow! No nieźle. Dobra, pyk na górę. Cyk. Teraz tam jakoś się przekopać. Okej. Dobra, okej. Ej, to już mnie nie bije? Dobra, szybko. O, jestem już tutaj w tym miejscu, gdzie ich zauważyłem. <gasps> Patrzcie, tam stoją. SpongeBob chyba im coś mówił. Patrzcie, idą za nim. Mamy już nie ma, ale jest tylko tato, dwóch braci i siostrzyczka. Dobra, ej, ja idę za nimi. Dobra, schowam to, żeby nie było mnie widać. Okej, patrzcie, SpongeBob coś im mówi, rozmawia z nimi. O, okej. Co on tam wyczynia? Patrzcie na to. Co on tam wyczynił? Ej, jesteśmy w tym nawiedzonym lesie. Co on tam robi? SpongeBob, co ty wykombinowałeś? <gasps> Lawę ma! O, ja muszę go pokonać! O, patrzcie, ile tutaj lawy! Ej, tylko ja muszę wiaderko. Mam wiaderko! Przepięknie, słuchajcie. Będę musiał tylko wziąć lawę. Tak jest. Oj, tylko żeby on mnie nie zauważył. Dobra, się położę. Patrzcie, leżę sobie. Okej, co on wyczynia? Patrzcie. Nie! Nie rób tego! Patrzcie, co on zrobił! Brata wrzucił! O nie! On wrzucił brata do lawy. Patrzcie, brat zginął! Nie, nie zamurowuj tego, SpongeBobie, tylko błagam. Nie, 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 nie! Nie!
Nie, moja lawa, którą miałem ją pokonać. To jest słaby punkt SpongeBoba. Co za wredota. Patrzcie, została mu tylko siostra, brat i tato. I idą za nim, oni to wszystko widzieli i idą za nim. Co za dziwna rodzina. Dobra, biegnijmy. Co tak pociemniało? I ten księżyc czerwony, patrzcie tam, dobra. Okej, okej. Dobra. Co oni wyczyniają? Patrzcie na to, muszę zobaczyć. SpongeBob, co on wyprawia. Okej, położę się, żeby mnie nie widział. Dobra, okej. Coś buduje znowu. Widzicie to? Tam? Ej, siostrę wrzucił. Siostrę wrzucił. Co on tam będzie robił z tą? Co on będzie z nią robił? Siostrzyczkę biedną SpongeBoba? Przecież wy się bawiliście razem. SpongeBob, ty nie jesteś taki. Weź, okrutniku. Jeden ty. Patrz, co on tam zrobił? Wodą? Czy co on tam zrobił? <gasps> Nie mogę zobaczyć. Jestem za daleko. Musiałbym podejść. Jakoś. Czekaj, szybko się zakradnę. Wodę rozlał! Tak? Czekaj. Nie! Obsydian! Obsydian tam był! Dobra, dobrze, że rodzina się na mnie nie rzuciła. Co on będzie z nią robił tam z obsydianem? Patrzcie, zamurowuje ją podwójną warstwą obsydianu. <gasps> Wodą zalał! Nie! Siostrę utopił, brata spalił w lawie. Co on chce z nimi zrobić wszystkimi? Chce ich pożegnać. Nie, patrzcie, zalał ją wodą. Patrzcie, zabiera jej to życie. Nie, nie może tak być. SpongeBob. Ja nawet nie mam kilofa, żeby jej uratować. Patrzcie, chyba to jest koniec po siostrze. SpongeBob, ty straszny dziadzie. Nie mogę w to uwierzyć, co on zrobił. Patrzcie, tam już chyba idzie kolejną osobę. Czemu wy na to pozwalacie? Ej, ten w ogóle... Tato wygląda jak Marcin Najman. Nie wiem. Patrzcie, taki duży. Co tu jest napisane? Muszę to sprawdzić. Tabliczka, ale pusta. SpongeBob. Przecież ty nigdy taki nie byłeś. Zobaczcie, co on wyprawia z nimi. Okej, prowadzi ich tutaj dalej. Ja muszę z wysokości wszystko widzieć. Okej. A, to jest to miejsce, patrzcie, w którym ostatnio... Okej, co on robi teraz? Obsydian. Okej, obsydian. I co z tym obsydianem? Buduje coś! Nie wiem. Nie wiem, ja stawiam na to, że chcę go wybuchnąć. Jak myślicie? Może go wybuchnąć? Nie wiem, czy coś, jakieś TNT. <gasps> Patrz, jak patrzy, błaganie, patrzy się na niego. SpongeBob, nie rób tego. Ale SpongeBob jest bezlitosny, bezduszny, rozumiecie to? Nie, co on tam wyczynił teraz? Patrzcie. Co on wyprawia?
Okej, zrobił coś z obsydianu. Ale teraz tylko... Nie, on ma TNT w ręku, patrzcie, postawił je! Nie, żegnaj, bracie. Nie, to jest po nim, słuchajcie. Czy przeżyje to? Wow, patrzcie, ale go wywaliło do góry, przeżył to! Nie, SpongeBob by musiał tutaj mnóstwo TNT postawić. Nie, patrzcie, jaki ogromny wybuch. Teraz, wow, nie, nie robi tego, nie! SpongeBobie, nie rób tego swojemu bracie. Jak go wywaliło, ale to nic nie daje. SpongeBob, całe szczęście, że patrz, o kurczę, ej, czy on buduje się do góry? Nie. Czy on chce zrobić ogromny... Nie! Co on wyczynia? Patrzcie na to! O nie, brat! O kurczę, ale przeżył! Przeżył to, patrzcie, on jest niezniszczalny! Jakie on ma HP ogromne! SpongeBob, nic mu nie zrobisz, ty dziadu. Okej, dobra, co on robi? Rzuca coś nim. Okej, patrzcie. SpongeBob i brat. I co, on już ma naprawdę mało HP. Co? Zrzucił go? I co? Jest tam brat? Nie wiem. Okej, znowu TNT po raz trzeci odpalił. Wow, brat! Widzieliście? Brat zginął. Teraz został tylko tata. Patrzcie, brat tam leży. Ja tam nie chcę wskakiwać, bo nie wyskoczę. Okej. O, patrzy się na mnie. Panie Marcinie, Najmanie, proszę tak nie robić. Nie, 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 nie. Okej, gdzie? O! Jak teleportował go do siebie. Bo tato mnie zobaczył, ale nie, SpongeBob kazał mu iść. Okej. Nie! Zauważył mnie znowu! O nie, lipa, lipa, lipa. Lepton, Lepton. Dobra, nie. Jednak odpuścił. Dobrze. Co się tam teraz dzieje? Co on z obsydianu coś zbudował? Nie gadaj, że on znowu coś zrobi. Swojej rodzinie, takie rzeczy. O! Biegnie tutaj za mną! Nie, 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 możesz mnie zauważyć, nie możesz! Jo! Co za gość! Patrzcie, podpalił go! SpongeBob, ty dziadu, patrzcie, podpalił swojego tatę. Przecież nienormalne, takich rzeczy nie wolno robić. Dobrze, że to tylko... Nie! SpongeBob zniszczył swoją rodzinę. Naprawdę, widzieliście to? Zrobił coś strasznego. Nie.
SpongeBob pokonał rodzinę. Moi drodzy, jak widzicie, naprawdę dziwne rzeczy się tu dzieją. Moi drodzy, bardzo i to bardzo, powiem wam szczerze, że jest mi bardzo, bardzo przykro, że takie rzeczy SpongeBob zrobił. Ale niestety, no nie ode mnie to zależy, więc moi drodzy, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli łączycie się w bólu, co robi SpongeBob, widzicie straszne, straszne rzeczy. Kazał mi zniszczyć domki z Kalmara, Patryka. Jeśli tego nie widzieliście, koniecznie obejrzyjcie to na YouTubie, na moim kanale. Więc moi drodzy, szybko subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę, pamiętajcie o dzwoneczku, no i widzimy się w kolejnych filmach. Także do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!